Cześć wszystkim! Znalezienie starożytnego artefaktu to nie koniec podróży w przeszłość, tylko dopiero początek. Kiedy odkrycie zostaje dokonane, trzeba je jeszcze zrozumieć. Zadanie to nie zawsze jest łatwe, a czasami nawet archeolodzy i naukowcy są zupełnie zdezorientowani. Wszystkie odkrycia, które zaraz zobaczycie w tym filmie, sprawiły ekspertom niemałe kłopoty. Zaczynajmy! Skarb z XVI wieku odkryty w Rumunii. W gęstych lasach w pobliżu Nurot, w zachodniej Rumunii grupa poszukiwaczy z wykrywaczami metalu natknęła się na prawdziwy skarb z przeszłości. Wykrywacz Raula Vlada Suty zaczął wydawać sygnały wskazujące na metal pod ziemią, co doprowadziło do odkrycia kilku srebrnych monet. Ale to było dopiero początek. Kiedy grupa zaczęła kopać głębiej, znaleziono ceramiczne naczynie wypełnione monetami z początku XVI wieku. Ostateczna liczba: aż 4868 monet. I nie były to zwykłe monety, lecz węgierskie deneiri wybite za panowania Władysława II, króla Czech, Węgier i Chorwacji. Oprócz tych denarów skarb zawierał również trzy duże srebrne tejlery, każdy ważący nieco ponad 30 gramów, oraz cztery inne monety, których jeszcze nie zidentyfikowano. Całkowita waga tego historycznego odkrycia wynosiła około 4,5 kg, przy czym same monety ważyły 3 kg. Zgodnie z rumuńskim prawem, poszukiwacze natychmiast zgłosili swoje odkrycie władzom lokalnym. Państwo rości sobie prawo do własności nad skarbem, ale odkrywcy mogą liczyć na nagrodę wynoszącą od 30 do 45% rynkowej wartości znaleziska. Najdłuższy projekt tekstylny National Trust. W Anglii National Trust niedawno zakończył swój najdłuższy projekt konserwacji tkanin, który trwał ponad 22 lata. To ogromne przedsięwzięcie koncentrowało się na czyszczeniu i naprawie 13 najstarszych i najbardziej okazałych brytyjskich gobelinów, znanych jako zestaw gobelinów Gedeona. Te gobeliny mają razem ponad 70 metrów długości i zdobią długą ścianę galerii Hardwick Hall w Derbyshire. Każdy pojedynczy gobelin przeszedł setki godzin precyzyjnego haftowania, a jego czyszczenie i stabilizacja trwały 2 lata. Teraz po ponad 2 dekadach gobeliny ponownie są wystawione na ścianach Hardwick Hall. Gobeliny Gedeona, utkane w 1578 roku, przedstawiają sceny ze Starego Testamentu opowiadające historię Gedeona, sędziego wybranego przez Boga do wyzwolenia Izraela spod panowania Madianitów. Zostały wykonane w Oudenaarde w Belgii i początkowo zamówione dla Sir Christophera Hattona. Jednak po jego śmierci zostały nabyte przez słynną Elżbietę hrabinę Shrewsbury, znaną jako Bess of Hardwick, w 1592 roku. Przez wieki gobeliny przetrwały działanie promieni słonecznych, sadzy i kurzu. Ich konserwacja przeprowadzona przez National Trust zapewniła im dalsze trwanie, dzięki czemu przyszłe pokolenia będą mogły podziwiać ich piękno i znaczenie historyczne.
Intrygujący rzymski pochówek w Walii. W malowniczych krajobrazach Walii odkryto niezwykły rzymski grób, który skrywa zarówno tajemnicę, jak i zagadkę. Znaleziono rzymskiego żołnierza wyróżniającego się żelaznym mieczem fibulą w kształcie kuzi oraz butami z podbitymi gwoździami, który został pochowany twarzą w dół, co nie było typowe. Jeszcze bardziej zagadkowa jest obecność dużych gwoździ w okolicach jego karku, ramienia i pomiędzy stopami, co sugeruje, że mógł być skrępowany przed pochówkiem. Nie był to jednak pochówek zwykłego przestępcy czy niewolnika. Został starannie złożony w wykutym w skale grobie wyścielonym drewnianymi deskami. Miecz znaleziony między jego nogami był spatą, czyli bronią piechoty używaną w III wieku naszej ery. Srebrna fybiele w kształcie kuzi, pierwsza tego typu, znaleziona w Walii, wskazywała, że był osobą o znacznej randze wojskowej lub cywilnej. Fybiele stała się symbolem władzy od końca III do połowy VI wieku naszej ery i była noszona przez urzędników wojskowych i cywilnych. Analiza wskazuje, że pochówek tego żołnierza miał miejsce w III lub IV wieku naszej ery. W chwili śmierci miał od 21 do 25 lat i nie pochodził z Walii. To odkrycie dokonane w Vale of Glamorgan w 2017 roku pozostawiło historyków i archeologów z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. Tajemniczy temat. W lodowatych głębinach Morza Północnego na prawie 300 metrach głębokości norwescy nurkowie dokonali odkrycia, które podważa wszystkie znane wyjaśnienia. Kolosalna struktura o geometrycznie doskonałym kształcie spoczywa w ciszy w głębinach, niczym strażnik tajemnicy zagubionej od tysięcy lat. Imponująca zatopiona formacja, nazwana Strażnikiem z Oseberg, fascynuje naukowców i archeologów z całego świata. Na początku badacze myśleli, że to wrak statku pokryty osadami i koralowcami. Jednak gdy przeanalizowali jego powierzchnię i skład, odkryli, że struktura nie przypomina żadnego znanego statku. Jej wygląd przypomina futurystyczny pojazd, jakby została ukształtowana w konkretnym celu. Ślady erozji wskazują, że znajduje się tam od co najmniej 12 tysięcy lat, co przeczy wszelkiej historycznej wiedzy o istnieniu zaawansowanych cywilizacji w tym regionie. Wokół strażnika z dna morskiego wznoszą się skalne formacje niczym kolumny zatopionej świątyni. Niektóre z tych kolumn emitują słabe światło, naturalną luminescencję, której naukowcy wciąż nie potrafią wyjaśnić. Wysokoprecyzyjny sonar wykrył wewnętrzne pustki w strukturze, co sugeruje możliwość istnienia tuneli lub ukrytych komnat. Rząd Norwegii sklasyfikował to odkrycie jako mające znaczenie historyczne i naukowe oraz ograniczył dostęp do miejsca. Teorie na temat jego pochodzenia obejmują zarówno zaginioną cywilizację, jak i pozostałości nieznanej technologii. Czy może to być pomnik zapomnianej kultury? Pojazd, który nigdy nie wynurzył się na powierzchnię. Zagadka pozostaje nierozwiązana, a strażnik z Oseberg nadal tam jest, obserwując ocean i czekając, aż ktoś w końcu odkryje jego tajemnicę. Ryty neandertalskie w La Roche-Cotard.
W niezwykłym odkryciu archeologicznym, które miało miejsce w czerwcu 2023 roku, w jaskini La Roche-Cotard we Francji znaleziono niefiguratywne ryty sprzed 57 tysięcy lat, które uważa się za dzieło Neandertalczyków. Ta jaskinia, znajdująca się w tej samej gminie, została po raz pierwszy odkryta w 1912 roku i jest znana z maski La Roche-Cotard, która również może być dziełem Neandertalczyków. Struktura jaskini obejmuje wąską galerię, tunel o długości 10 metrów oraz trzy szersze komory. Ostatnie odkrycie rytów interpretowanych jako żłobienia palcami stanowi istotne uzupełnienie naszej wiedzy o kulturze Neandertalczyków, która wciąż pozostaje w dużej mierze tajemnicza, zwłaszcza jeśli chodzi o wyrażanie symboliczne lub artystyczne. Badacze wykorzystali fotogrametrię do stworzenia trójwymiarowych modeli tych znaków i porównali je ze znanymi ludzkimi rytami. Celowy i uporządkowany charakter rytów sugeruje, że zostały one wykonane świadomie. Datowanie osadów wskazuje, że jaskinia została zamknięta około 57 tysięcy lat temu, zanim Homo sapiens dotarł do tego regionu. Obecność wyłącznie narzędzi mustierskich związanych z Neandertalczykami stanowi dodatkowy mocny dowód potwierdzający teorię, że to oni stworzyli te ryty. Cel tych rytów pozostaje niejasny, ale przyczyniają się one do rosnącej liczby dowodów na złożoność kultury Neandertalczyków. Starożytna pizza odkryta w Pompejach. W starożytnym mieście Pompeje dokonano fascynującego odkrycia, które może zmienić nasze postrzeganie pizzy. Podczas wykopalisk w obrębie domów w Regio 9 odsłonięto malowidło ścienne przedstawiające coś, co przypomina pizzę. Jednak to nie jest pizza, jaką znamy dzisiaj. Pomidory i mozzarelle nie dotarły jeszcze do Włoch, gdy ten fresk został namalowany 2000 lat temu. Zamiast tego dzieło przedstawia okrągłą, płaską focaccię ozdobioną owocami, przyprawami oraz prawdopodobnie pastą serowo-ziołową przypominającą pesto, znaną jako moritum. To smakowite danie zostało przedstawione na srebrnej tacy, obok srebrnego kantarosa z winem oraz różnych owoców, w tym daktyli, granatu, figi i girlandy żółtych owoców chruściny. To przedstawienie może przypominać niektórym fragment Eneidy Wergiliusza, gdzie trojańscy uchodźcy jedzą podobną focaccię po dotarciu na wybrzeże Lacjum. Poza kulinarną stroną fresk odzwierciedla grecką koncepcję zinie, symbolizującą gościnność i więź między gospodarzem a gościem. Takie przedstawienia były popularne w sztuce rzymskiej, a około 300 malowideł przedstawiających ofiary żywnościowe jest znanych z miast zniszczonych przez wybuch Wezuwiusza w 79 roku naszej ery. Wyjątkowa wikińska tarcza w Danii. W zielonych krajobrazach Danii dokonano niezwykłego odkrycia, które przenosi nas do czasów wikingów. Duńscy archeolodzy odkopali dobrze zachowaną wikińską tarczę, której wiek szacuje się na ponad 1000 lat. To nie jest zwykła tarcza. Ma średnicę 80 cm, i została znaleziona podczas wykopalisk w pobliżu zamków z epoki wikingów, około 100 km na zachód od Kopenhagi. To odkrycie jest wyjątkowe, ponieważ po raz pierwszy taka tarcza została znaleziona w Danii. Wilgotna gleba tego regionu odegrała kluczową rolę w zachowaniu drewnianej tarczy w nienaruszonym stanie przez stulecia. Wykonana z futra tarcza pochodzi prawdopodobnie z końca X wieku. Patrząc na to odkrycie, trudno nie pomyśleć o duńskich wikingach, którzy około 1000 lat temu prowadzili zacięte najazdy na wybrzeża Europy Zachodniej, a nawet osiedlili się w niektórych częściach Anglii. Czy możesz sobie wyobrazić bitwy, w których mogła brać udział ta tarcza? Jakie historie odwagi i przygód mogłaby opowiedzieć? I jak znalazła się w miejscu, w którym została odkryta? Największy skarb z epoki brązu w Alpach Oberhauptstein. W Alpach Oberhauptstein archeolodzy dokonali niezwykłego odkrycia na starożytnym rzymskim polu bitwy. Odkopali późnobrązowy skarb metalowy, zawierający ponad 80 przedmiotów z brązu o łącznej wadze około 20 kg. Ten skarb, pochodzący z XII lub XI wieku przed naszą erą, jest ważny nie tylko ze względu na swoją wielkość, ale także na kontekst historyczny. Jest to największy i najważniejszy skarb z epoki brązu, jaki kiedykolwiek odkryto w kantonie Gryzonia. Na tym miejscu wcześniej znaleziono liczne rzymskie artefakty, w tym ołowiane pociski do procy, gwoździe do sandałów i pięknie zdobiony sztylet, wszystkie pochodzące z epoki Augusta. Te znaleziska wskazują na znaczącą konfrontację militarną między ludem plemienia Suenic a trzema rzymskimi legionami dowodzonymi przez przyszłego cesarza Tyberiusza i jego brata Druzusza w XV roku przed naszą erą. To miejsce jest jedynym potwierdzonym rzymskim polem bitwy w Szwajcarii. Skarb z epoki brązu został znaleziony w ramach projektu badawczego rozpoczętego w 2021 roku, mającego na celu zbadanie krajobrazu pod kątem pozostałości konfliktu między Rzymem a Suenic. Skarb odkryto w październiku 2022 roku i był gęsto upakowany, co sugeruje, że pierwotnie przechowywano go w drewnianej skrzyni owiniętej w skórę. Wśród przedmiotów znajdują się bryły surowej miedzi, sierpy, taperi, fragmenty pił i części biżuterii. Co ciekawe, te przedmioty zostały celowo uszkodzone przed zakopaniem. Możliwe, że było to ofiarowanie. Rzadki ośmiokątny miecz w Nördlingen. Przechodzimy do wiadomości, że archeolodzy w Nördlingen w zachodniej Bawarii odkryli wyjątkowo dobrze zachowany miecz z epoki brązu. Pochodzący z końca XIV wieku przed naszą erą, z okresu środkowej epoki brązu, jego ośmiokątny brązowy jelec jest w niezwykle dobrym stanie, zachowując swój oryginalny połysk. To znalezisko jest bardzo rzadkie, ponieważ zostało odkryte w nienaruszonym kurhanie, co jest nietypowe dla tego okresu. Większość kurhanów z tego czasu została dawno temu splądrowana lub zniszczona w XIX wieku przez rozwój rolnictwa lub działalność przemysłową.
Miecz znaleziono obok szkieletów dorosłego mężczyzny, dorosłej kobiety i nastolatka, ale ich dokładna relacja nie jest znana. Ośmiokątny jelec został wykonany w skomplikowanym procesie odlewania nakładkowego i ozdobiony misternymi geometrycznymi wzorami, inkrustacjami. Miecze z ośmiokątnym jelcem występują prawie wyłącznie w południowych Niemczech oraz w regionie północnych Niemiec i południowej Danii. Porównanie technik odlewania i zdobienia sugeruje istnienie zarówno replik południowo-niemieckich oryginałów, jak i importowanych mieczy, które mogły być wykonane przez wędrownych kowali. Mógł być bronią wojenną, ale jest naprawdę piękny. Fascynująca srebrna falera w Windolandzie. Podczas tegorocznych wykopalisk w rzymskim forcie Vindolanda w Anglii wolontariusze archeolodzy dokonali ekscytującego odkrycia. Jest to srebrna falera z wizerunkiem głowy meduzy. Fejlery to ozdoby w kształcie dysku, które rzymscy żołnierze nosili na napierśniku podczas parad, a ta konkretna przedstawia przerażającą twarz meduzy z wężowymi włosami i hipnotyzującymi oczami. To znalezisko wzbogaca bogate dziedzictwo archeologiczne Windolandy, gdzie od około roku 85 do 370 powstało 9 drewnianych lub kamiennych fortów. To miejsce, znajdujące się niedaleko muru Hadriana w Brytanii, dostarcza cennych informacji o życiu na granicy imperium i ujawniło niezwykłe artefakty, takie jak doskonale zachowane buty, tkaniny, drewniane przedmioty oraz słynne tabliczki z Windolandy, najstarsze zachowane dokumenty w Brytanii. Oprócz srebrnej fejlerii tegoroczne wykopaliska odsłoniły dalsze ślady życia wojskowego, w tym groty włóczni i lanc, ceramikę, paciorek, brosze w kształcie łuku, miedziano-cynkową końcówkę pochwy oraz wyjątkowo dobrze zachowany drewniany saboł kąpielowy. Te intrygujące odkrycia są obecnie poddawane konserwacji w laboratorium Vindolanda i zostaną zaprezentowane na wystawie nowych znalezisk w roku 2024. Pas woźnicy w Syberii. W regionie Aszkiszki w Chakazji na Syberii, podczas ratunkowych wykopalisk związanych z rozbudową linii kolejowej, dokonano ważnego odkrycia archeologicznego. Odsłonięto grób mężczyzny z późnej epoki brązu, który był ozdobiony unikalnym pasem woźnicy. Ten pas, wykonany z płaskiej brązowej płyty z dwoma zakrzywionymi hakami przypominającymi jarzmo do zaprzęgania zwierząt, najprawdopodobniej służył woźnicom do przypinania wodzy do pasa, co pozwalało im swobodnie używać rąk podczas walki. Grób pochodzi z okresu między XI a VIII wiekiem przed naszą erą, kiedy w tym regionie dominowała kultura Lugow. Miejsce pochówku dostarcza informacji o środkowym etapie tej kultury, a sama mogiła to kwadratowa kamienna konstrukcja przykryta ziemnym kopcem. Zmarły został pochowany z różnymi przedmiotami z brązu, w tym nożem, biżuterią i wspomnianym pasem. Co ciekawe, w syberyjskich grobach z tego okresu nie znaleziono żadnych pozostałości rydwanów. Przeznaczenie pasa zostało określone na podstawie porównań z artefaktami z chińskich pochówków rydwanów oraz brązami z dynastii Shao. To odkrycie nie tylko poszerza naszą wiedzę o kulturze Lugow, ale także sugeruje możliwe powiązania i podobieństwa z odległymi kulturami.
Biżuteria i tekstylia z epoki żelaza w Hallstatt. W malowniczym miasteczku Hallstatt w Austrii archeolodzy dokonali fascynującego odkrycia wczesnożelaznego grobu ciałopalnego, w którym znaleziono mnóstwo brązowej biżuterii i rzadkich fragmentów tkanin. Wśród darów grobowych znaleziono spiralne dyski z drutu brązowego, które prawdopodobnie były fibułami, masywną żebrowaną bransoletę na ramię, brązowe ostrze noża z resztkami drewnianej rękojeści, kawałek żelaznej blachy z klamry pasa oraz kość zwierzęcą, być może będącą ofiarą pokarmową. Szczególnie intrygującym odkryciem były ślady tkaniny na spodniej stronie spiralnych dysków, co sugeruje, że do przechowywania skremowanych szczątków mogły być używane tekstylne sakiewki. To znaczące odkrycie, ponieważ w innych miejscach pochówku z tego okresu częściej używano urn, które jednak rzadko występują w Hallstatt. To miasto ma ogromne znaczenie historyczne ze względu na swoją kopalnię soli, która przyciąga ludzi od ponad 7000 lat. Nekropolia, położona wysoko w dolinie Salzburg, jest jednym z najważniejszych prehistorycznych stanowisk w Europie. Była używana od 850 roku przed naszą erą do około 350 roku przed naszą erą, a luksusowe przedmioty pochowane wraz ze zmarłymi świadczą o ogromnym bogactwie i szeroko zakrojonych kontaktach handlowych wynikających z wydobycia soli w Hallstatt. Termin Hallstatt został nawet przyjęty jako nazwa kultury i określenie konkretnego okresu w prehistorii Europy. XVII-wieczny pióropusz Tupinamba. Wyobraź sobie to. W cichych salach muzeum rzuca się w oczy niezwykły obiekt. Ponad 60-centymetrowy czerwony płaszcz, wykonany w całości z ptasich piór. Kiedy się zbliżasz, zauważasz, że został misternie wykonany poprzez wiązanie tysięcy pojedynczych piór za pomocą cienkiego sznurka, tworząc gęstą, ale elastyczną siatkę. Etykieta ujawnia, że jest to pióropusz Tupinamba z XVII wieku z Brazylii, wykonany przez rdzennych mieszkańców z piór i włókien roślinnych. Jednak informacje na jego temat są stosunkowo ogólnikowe w porównaniu do dzieł zachodnich. Istnieje tylko 11 takich płaszczy z XVI i XVII wieku. Wszystkie znajdują się w europejskich kolekcjach. Te niezwykłe artefakty rodzą intrygujące pytania o ich przeznaczenie, postrzeganie ludu Tupinamba, ich podróż do Europy i odpowiednie miejsce ich przechowywania w muzeach. Europejscy obserwatorzy z tamtego okresu opisywali przedmioty z piór jako luksusowe stroje na specjalne okazje i do walki. Jednak nowoczesne badania sugerują, że Tupinamba postrzegali pióropusze w kontekście religijnym i szamańskim, traktując ptaki jako święte istoty łączące świat materialny i niematerialny. Dla Tupinamba noszenie ubrań z piór przemieniało ich w istoty podobne do ptaków, przywołując potężne siły poprzez rytuały. Wartość płaszcza tkwiła nie tylko w jego wykonaniu, ale także w jego rytualnym zastosowaniu i złożonych relacjach między ludźmi, zwierzętami i światem natury.